Hello, hello. Dziś o manipulatorach i trzech kluczach, jakie mają do nas, wysoko wrażliwych, żeby nas usilić. Nazywam się Paulina Lupa i jestem właśnie osobą wysoko wrażliwą i z własnego doświadczenia, jak i z zebranej wiedzy opowiadam o różnych tematach właśnie tutaj. No dobra, co z tymi trzema kluczami? Mówiłam o czterech sznurkach wcześniej. Jeśli nie widziałaś, nie widziałeś, to cofnij się do tych filmików. A teraz idziemy do trzech kluczy. Trzy klucze, które do nas trafiają, czyli e, e, pierwszy... Moment, słowa mi zabrakło. <laughs> Poczekajcie. E, chwila, chwila, chwila. Wątpliwości. E, drugi to jest strach, lęk. I jeszcze do tego wszystkiego jest poczucie winy. W tych trzech kluczach właśnie, czy w tych trzech obszarach manipulator nami manipuluje. No i dzisiaj pierwszy z nich wątpliwości. Ogólnie my jesteśmy jako osoby wysoko wrażliwe zbudowani z tych trzech kluczy. E, na co dzień mamy ogrom wątpliwości. Non-stop. No i dlatego też manipulator trafia po prostu idealnie w ten, w tą dziurkę od klucza. No bo my nie rozróżniamy, że ktoś nam chce zrobić krzywdę. W ogóle jesteśmy osobami, które nie myślą, że inny człowiek może zrobić komuś drugiemu krzywdę. Bo my nie mamy tego w naturze. Jeśli my nie mamy tego w naturze, to jedno, ale co gorsza, my w ogóle nie przyjmujemy tego do wiadomości, że tacy ludzie są. Zawsze widzimy w nich dobro. Albo jeśli już taki ktoś jest, no dobra, to on się taki stał z powodu doświadczeń. Z powodu na przykład złego dzieciństwa. I tak sobie to wiecie, nie? Jakoś tłumaczymy. No ale te wątpliwości, jeśli my je mamy na co dzień i ten ktoś jakby ruszy ten temat, a wątpliwości to jest co? No takie, na przykład mówisz o czymś, a manipulator powie, naprawdę? Jesteś tego pewna? I już zaczyna się w nas cholera. Może rzeczywiście nie. I zamiast stać przy swoim, zamiast słuchać intuicji i być pewna tego, czy pewny tego, to zaczynamy wątpić w to, co widzimy, czujemy, jak świat odbieramy. To jest po prostu dramat. Sama tego doświadczałam.
Sama tego doświadczam. Łapię się na tym, że wystarczy, może już nie tak, że każdy, powiedzmy, bo to też tyczy się innych ludzi, ale, ale największą moc ma manipulator. Albo ktoś, kto powie to bardzo mocno. Ok? A jeszcze jak jestem osłabiona fizycznie czy psychicznie, no to już w ogóle. Także zobacz u ciebie, czy masz właśnie coś takiego, że po pierwsze zauważyć, że te wątpliwości masz na co dzień, że bardzo szybko można zmienić twoje zdanie i postaraj się popracować nad tym, nad tą właśnie swoją intuicją, nad tym, nad tą swoją pewnością siebie, nad tym, żeby murem stanąć i stawać za sobą. E, możesz sobie na przykład przyjąć jakieś takie, ja tak robiłam, że takie zdanie, e, żeby się obronić i oddalić, przeanalizować, a nie podlegać temu. Na przykład, okej, ja to przemyślę i dam ci odpowiedź. Rozumiesz? Wtedy odchodzisz od tematu, nie jesteś pod wpływem emocji nieznanych, emocji innych, albo tych wątpliwości, oddalasz się, okej. No i bo to jest zdrowe. Zdrowe podejście do tego, żeby naprawdę tutaj stać za sobą murem i nie dać się zmanipulować właśnie na tym poziomie wątpliwości. Już wtedy wyłapywać to. Więc bardzo mocno stać za sobą. Jeśli Ci się podobało, proszę serduszko, subskrybuj kanał, jeśli chcesz usłyszeć więcej, bo codziennie coś zamieszczam. Się okazuje, że tych wiadomości jest naprawdę bardzo dużo. E, no i napisz w komentarzu e, klucz wątpliwości. Jeśli rzeczywiście y, czujesz to, co ja mówię, to, co rzeczywiście przeżywasz w swoim życiu i czy masz do czynienia właśnie z manipulatorem, że ten klucz uruchamia. Napisz klucz wątpliwości, jeśli chcesz, opisz swoją sytuację. Może udało ci się już zadziałać w tym, czy to, czy to jest dobre rozwiązanie dla ciebie. No to pa!